Co się stało? Martwię się. Czym? Aguirre nie chce mnie widzieć. On cię uwielbia. Popadłam w niełaskę. Dlaczego? Nie wiem. Widziałaś Wiktorię? Nie. Trudny przypadek. Gorszy niż ja. To prawda. Musisz pogadać z Aguirre. Dobrze. Chcę z panem porozmawiać. Nie teraz. Natychmiast. To pilne. Nie teraz. Masz rację. Aguirre cię nie lubi.
A ver, a ver, a ver, a ver. Dolores Padilla,
Dolores Padilla była pani burmistrz, nagroda w dziedzinie fizyki nuklearnej, dziewczynka, która uratowała psa, notoryczna oszustka. Okradła bank, podając się za siostrę dyrektora. Spędziła cztery lata w więzieniu. Nie wierzę. Co ci się nie podoba? Masz obsesję na jej punkcie. Straciłeś resztki zdrowego rozsądku. Ona jest jak kameleon. Potrafi się zmieniać. Nie nosi peruki i okularów. Lola Padilla, nasza Lola, jest zawodową oszustką. Może. Na pewno. Mogę w czymś pomóc? Bawię się w ogrodnika. Chciałabym z panem porozmawiać. Uważaj! Musimy porozmawiać. To pilne. Spokojnie. Dziękuję. Mów. Dlaczego wyglądasz jak pasiak? Odkryłem, że Lola jest groźną przestępczynią. Znowu się czepiasz. To zawodowa oszustka. Pana też nabrała. Ja już pójdę. Nic z tego. Za dużo wiesz. Trzeba ją zlikwidować. Siedź cicho. Mówimy o tobie. Podobno popełniłaś przestępstwo.
O co chodzi? Wiem, co zrobiłaś. Jak się naprawdę nazywasz? Co ty bredzisz? Przyznaj, że oszukujesz wszystkich wokół. Oszalałeś? Odczep się. Wiem o tobie straszne rzeczy. Niedługo zdobędę dowody. Zapłacisz za wszystko. Gaston postanowił odkryć prawdziwą tożsamość Loli. Gdyby ją wygryzł, mógłby zostać szefem redakcji. Najważniejsze, że poznaliśmy finał tej historii. Lola jest przestępczynią. To straszne. Dlaczego pracuje w naszej redakcji? Gdy zbiorę dowody, trafi prosto do więzienia. Doskonale. Jestem oburzona, że ktoś ją przyjął do firmy. Zgadzam się. Pani by tego nie zrobiła. Nigdy w życiu. Od razu wiedziałam, że nie można jej zaufać. Zawodowa oszustka. Właśnie. Gdy Lola zniknie, ty zostaniesz szefem redakcji. Bardzo dziękuję. Muszę wracać do pracy. Wystarczy. Do zobaczenia. Ciesz się. Znów musisz mi pomóc. Nie potrafię. Trzeba znaleźć dane prawdziwej Loli. Ale jak? Nie wiem. Nie chcę trafić do więzienia. Spokojnie. Na pewno coś wymyślimy. Uwaga! Chodźcie tutaj. Nie zjem was. Przyłóżcie się do następnego numeru, bo inaczej będzie źle. To ma być flash, a nie klapa. Jacinto? Przepraszam, nie poznałem cię. Poleć mi jakąś maść. Mam uczulenie. Nie tam. Gdzie? Na głowie. Skóra mnie pali.
Rak? Przestań. Wystarczy mi maść. Jak się nazywa? To takie oczywiste. Chłopcze, zanieś kawę na tamten stół. Ma być ciepła. Ostatnio była zimna. Z mlekiem i cukrem. Cześć. Miło cię widzieć. Tyle się dzieje.
La cantidad de...
No, soy hombre casado ya.
Bueno, bueno.
Largué todo.
Una vez, una noche a la semana, ¿no?
Mira,
¿Y?
Przyniosłem ci wycinki z gazet. To ta sama osoba. Lola Padilla. Opanowała sztukę zmiany osobowości. Ma różne nazwiska. Pod pseudonimem Dolores Padilla popełniła największe przestępstwa. Kobieta bez skrupułów. Udając siostrę dyrektora banku, przejęła jego obowiązki i okradła klientów na ponad dziesięć milionów dolarów w ciągu trzech lat. Jest groźna i sprytna. Jestem ci bardzo wdzięczny. Daj mi zdjęcia. Nic z tego. Szukałem wszędzie. Nigdzie ich nie ma.
No va a haber fotos, Darío tiene que tener un prontuario. ¿Cómo
Są różne sposoby.
Es que siempre lo mismo con vos, llegás hasta ahí, hasta ahí.
Postaraj się.
Pero nunca concretás el gol.
To wszystko, co zdobyłem. Możesz zapłacić rachunek? Muszę już iść. Zawsze w biegu. Na razie, stary. Cześć. Dolores Padilla. Zdobędę twoje zdjęcie.
Esto es todo lo que encontré en internet.
Tylko tyle było w internecie. Dolores Padilla, osiemdziesiąt siedem lat. Odpada. Fizyka nuklearna też. Mała Dolores uratowała psa. Ta obrabowała bank. Jest podobna do mnie. Nie chcę wylądować w więzieniu o zaostrzonym rygorze. Nie wpadaj w panikę. Znajdziemy inny sposób, bo ten nie działa. Zrobimy to jakoś inaczej. Ale jak? Wiem, kto nam pomoże. Zaczekaj tu. Nie odchodź.
Se me ocurren ideas y te vas.
Mire, tengo entendido que hace un tiempo estuvo encerrada acá una tal Dolores Padilla.
Podobno odbywała tu karę niejaka Dolores Padilla.
Ah, sí, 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 Dolores Padilla, sí.
Tak.
Sí, sí, tengo todos sus antecedentes.
Mamy jej akta.
Oh, qué bien. Mire, a mí lo que más me interesaría es una foto de ella para comprobar si es la misma persona con la que no.
Chciałbym zobaczyć, jak wygląda. Być może jest moją współpracownicą. Nic z tego.
La foto del legajo la, la robaron.
Jej zdjęcie zniknęło.
No puedo ayudar. A ver, me parece que posiblemente tenga alguna foto del momento de la detención.
Może ktoś uwiecznił moment jej zatrzymania.
Muchas gracias, Bufetti. Eh, Padilla,
Padilla.
A lo mejor tenemos suerte.
Chyba mamy szczęście.
Sí, si Dios quiere.
Oby tak było. Są.
Muchas gracias. A ver si le sirve algo.
Moim zdaniem to nie jest Lola.
Esa no es Lola, yo no pondría las manos en el fuego.
Ahora no, pero después de que pase por el scanning y el Photoshop vas a ver.
Photoshop czy nicuda?
No podés, ¿la vas a trucar?
Oszustwo?
No, no la voy a tocar, la voy a reconstruir para que se haga la verdadera
Ależ skąd? Ja tylko pokażę jej prawdziwe oblicze.
No te estás excediendo.
Nie przesadzasz?
En absoluto.
Robię to, co powinienem.
Estoy haciendo exactamente lo que tengo que hacer.
Bugi?
¡Ey! ¡Qué sorpresa!
Co za niespodzianka.
Qué suerte.
Wyzdrowiałaś?
Sí, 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 pero igual no, no vengo a hacer el programa.
Nie poprowadzę programu.
Eh, vine a hablar con vos porque te necesito.
Przyszłam do ciebie.
Estoy en el medio de un problema.
Mam ogromny problem.
¿Qué pasa? ¿El acosador de vuelta está molestando?
Ten gość znów cię prześladuje?
No, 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 por suerte no me molesta más, no me llama más por ahora, no sé qué habrá pasado.
Na szczęście przestał dzwonić.
No, ¿viste mi amiga Lola?
Znasz moją przyjaciółkę Lolę?
Sí. ¿Está en problema de vuelta? Sí.
Znowu kogoś udaje? Tak.
¿Te doy una mano?
Piszesz coś?
No, no, deje, jefe, tengo todo en la cabeza.
Mam wszystko w pamięci.
Seguí trabajando. ¿De estética hablamos mañana, ok?
Porozmawiamy jutro? Tak.
¿Qué pasa, Julián?
Co ci jest? Nic. Mam tyle spraw na głowie. Podmuchaj.
Sopla, sopla. Ay, ay, gracias.
Już.
Anda a comprarme pelargón.
Kup mi maść. Nie mogę. Kupi ją tylko ty. Wiktoria mnie nie puści. Porozmawiam z nią.
Gracias, ¿eh?
No, es absolutamente imposible. Yo no le voy a dar un peso más.
Odpada. Nie dam ci więcej pieniędzy. Wszystko zapłacone. Posłuchaj. O co chodzi? Cały płonę. Nie chcę. Za kwadrans przestanę. I co?
¿Y qué pasó?
Bueno, no, todo bien. Fui a la radio, fui a buscarlo a Bugi.
Byłam w radiu.
Bugi se quedó ahí averiguando una cosa porque el pibe tiene unos contactos impresionantes.
Bugi powiedział, że wszystko załatwi. Ma niesamowite kontakty.
No se está viniendo para acá.
Sí. Vos tendrías que ponerte de novia con Bugi.
Zaraz tu przyjdzie. Powinnaś się z nim zaręczyć, wziąć ślub i mieć dzieci.
Después casarte y tener una familia, porque es un buen tipo.
To dobry człowiek.
Sí.
No, no, pero no, por ahora no, no.
Jeszcze nie teraz.
¿Y para cuándo? Porque a vos ya se te está terminando el tiempo.
Na co czekasz? Twój czas się kończy.
Digo.
Bueno, vos querés que te ayude, me voy.
Mam ci pomóc, czy wyjść?
No, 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 vení, vení. Bueno, bueno, bueno.
Siadaj. Już milczę.
¿Cuándo viene? Porque es tarde.
¡Bugi!
Jest.
Ahí está, es tarde.
Nareszcie.
Hola, Bugi.
¿Algo? ¿Qué haces?
Cześć.
Ay, Bugi, no.
Tengo miedo, no quiero terminar presa.
Tak się boję, nie chcę iść do więzienia.
No, Bugi, no sabes cómo te tranquiliza.
Musisz ją uspokoić.
¿Qué?
Mam coś.
¿Qué pasó?
Co? Pochodzi z bogatej rodziny.
No.
Ah, uy, pará.
Znasz adres?
Uh, ah.
Hola.
Halo?
¿Dónde te metiste?
Gdzie jesteś?
Estoy resolviendo unos temas afuera de la oficina, Aguirre.
Załatwiam sprawy poza firmą.
¿Por qué me dejas dicho cómo te vas a masajear?
Dlaczego mi nie powiedziałaś?
Eh, bueno, bueno, está bien, la próxima vez lo hago.
Dotąd nie było takiego zwyczaju.
No es la manera que nosotras nos manejamos.
Hay muchas cosas que son habituales, sobre todo cuando se impusieron esto hace ya muchos, muchos meses.
Są różne zwyczaje, ale większość z nich została mi narzucona wiele miesięcy temu.
Eh, no entiendo lo que me quiere decir, Aguirre.
Nie bardzo rozumiem.
Está pasando algo muy, muy grave y placentero.
Sprawa jest poważna i miła.
Te necesito urgente acá en la editorial.
Natychmiast wracaj.
Bueno, ¿por qué no me adelanta algo por teléfono?
Załatwmy ją przez telefon.
Vení cuanto antes.
Przyjdź.
Hay varios puntos de acupuntura que hay que aclarar, ¿ok?
Trzeba przeprowadzić akupunkturę.
Bueno, bueno, voy para allá, chao.
Już idę.
¿Qué pasó? No sé qué pasa.
Co się dzieje? Nie wiem, Aguirre jest jakiś dziwny.
Aguirre está muy raro y yo no estoy bien.
A ja przerażony.
Realmente eh, estoy preocupada, muy preocupada.
Yy, przerażona.
Bueno, bueno, bueno. Estoy en tus manos, Grace.
Zdaje się na ciebie.
Te pido por favor que me ayudes. Gracias, Bubi.
Pomóż mi, dzięki Bugi. Zajmę się tym. Zabiorę wszystko.
Y esto también me llevo todo. Qué mala suerte tengo.
Rachunek.
Compañeros,
Koledzy, przyjaciele, bracia.
amigos, ¿por qué no hermanos? Los cité a todos acá porque la noticia que voy a revelarles es una verdadera tragedia.
Zwołałem was tutaj, bo mam do przekazania tragiczną wiadomość.
¿Qué querés decir?
Co się stało?
Me refiero a la misteriosa desaparición de nuestro entrañable amigo y director, Lalo Padilla.
W tajemniczy sposób zniknął nasz drogi przyjaciel i dyrektor Lalo Padilla.
Perdón. No sé cuál es el misterio.
Nieprawda. Lalo opiekuje się ojcem.
No sé. No, está cuidando a su padre.
Właśnie.
¡Eso! ¡Eso es!